Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marcin, to jest jak zwykle Gorilla Electronics i jak zwykle na tym kanale będziemy robić nic innego, jak właśnie dokładać trochę koników. Akurat w tym wypadku mamy tutaj wóz Audi Q pięć, ale gdzie moje maniery, mamy też tutaj klienta, właściciela tej pięknej właśnie Audi Q pięć, Marcina, siemaneczko.
Cześć, kłaniam się, witam, pozdrawiam wszystkich.
Marcin przyjechał swoim samochodem, zdaje się, że już kolejnym samochodem, nie? Bo już u mnie byłeś, robiłeś parę wozów, nie?
No, piąty albo szósty wóz mamy tutaj u kolegi do, doktora Gorilli. Zobaczymy, co nam wyczaruje dzisiaj.
Tak jest, czyli kolejny, kolejne autko przyjechało od Marcina tutaj do nas. Jak widzicie, moi drodzy, autko jest już pozapinane do rolki. Ogólnie e, chciałem tutaj na początku tego filmu Wam gorąco podziękować za tak liczną ilość już subskrypcji. Mamy prawie osiem tysięcy subskrypcji. Jak zakładałem ten kanał, nie myślałem, że uda mi się zgromadzić nawet tysiąc subskrypcji, także osiem tysięcy jest jak najbardziej spoko. Lecimy po dziesięć tysięcy do końca tego roku. Ja też wiem, że muszę się bardziej wziąć do roboty, jeśli chodzi o filmy, bo roboty akurat tu nie brakuje, ale wiem, że z filmami jest e, e, ostatnio słabo, ale będzie dużo lepiej, gwarantuję Wam to. Kolejna druga połówka roku będzie bardziej obfita w materiały filmowe od Gorilla Bros Company. <laughs> Także będziemy nagrywać więcej. W zasadzie będę nagrywać więcej, bo ja to sam nagrywam, sam składam, dlatego też tyle to trwa, ale składam to sam ze względu na to, że po prostu lubię składać filmy i, i sprawia mi to przyjemność, także dlatego też może jest ta ilość filmów trochę ograniczona. Audi Q pięć, jaki to jest, Marcin, rocznik Q pięć?
E, tutaj mamy dwa czternasty rok z dwulitrowym dieselkiem. Dobrze znany na pewno wszystkim.
A możemy otworzyć maskę, Marcin?
Jasne, już otworzymy.
Otworzymy maskę, pokażemy Wam ten śliczny, legendarny piec dwa zero T D I. To jest Audi Q pięć dwa czternaście, model rocznikowy
osiem R, poliftowa wersja, wersja, nie?
osiem R.
osiem R, no.
R jak ryba, nie? No, bo jestem słaby w tych oznaczeniach.
To jest.
osiem R, czyli Audi Q pięć osiem R, poliftowa wersja, dwa zero T D I, sto dziewięćdziesiąt koni i już Wam, moi drodzy, pokazujemy, jak ta ślicznotka wygląda pod maską. Mamy tu też oczywiście, jak na prawilne Audi przystało, napęd quattro. Mamy skrzynię automatyczną siedmiobiegową D L pięćset jeden, chyba sprawdzę to jeszcze, potwierdzimy. E, tutaj jest właśnie ten legendarny piec dwa zero T D I sto dziewięćdziesiąt koni, czyli już ta nowsza generacja silników dwa zero T D I, jest to E A dwa osiem osiem, zdaje się, e, co też bardzo łatwo poznać, na przykład po tym tutaj e, katalizatoru D P F-ie, który jest taki dość specyficzny w w tych modelach silnikowych, bardzo łatwo to rozpoznać. Mamy tutaj D P F-a, mamy tutaj S C R-a, czyli mamy tutaj AdBlue. E, oczywiście mamy zawór E G R, a nawet dwa zawory E G R niskiego i wysokiego ciśnienia. Także dość rozbudowany system oczyszczania spalin, system ekologiczny, który, jak wiadomo, jeśli coś jest rozbudowane, to niestety jest narażone na częstsze usterki. W tym wypadku nie jest inaczej. E, czyli tak jak Marcin wspominałeś, e, masz tu małe problemy ze systemem AdBlue, jakieś błędy od czujników i tak dalej, NOx są.
Tak jest. No jak wyskoczyło.
Także w tych piecach ja zalecam ogólnie D P F-a, E G R-ka sobie zostawić, natomiast AdBlue e, warto pomyśleć o, lubię to określenie, o wyserwisowaniu tego systemu. E, wtedy wszystko działa sobie dalej sprawnie, czyli D P F, E G R sobie tam współpracują, oczyszczają te spaliny, auto nie dymi, jest dalej fajnie, ekologicznie z zawozem. Natomiast e, o systemie AdBlue delikatnie możemy wtedy już zapomnieć. Także dwa zero T D I, wóz jest pospinany, już tu nie zanudzamy tym wstępem przedługim. Siadam do wozu, robimy sobie pomiar i jak zawsze, moi drodzy, wspólne logi, zobaczymy co tam, jak tam, czy wóz jest sprawny. E, Marcin, ile obstawiasz, jaką moc, co tu wyjdzie w serii?
Myślę, że zdrowa seria. sto dziewięćdziesiąt i pół konia, czterysta dwa niuty. Coś takiego musi być.
Okej, Marcin obstawił. Ja obstawiam, że będzie trochę mniej, bo zazwyczaj te motory wychodzą słabiej. E, szczególnie, że przebieg tu mamy jaki?
E, dwieście dwadzieścia trzy tysiące.
dwieście dwadzieścia. No to ja bym tak szedł w stronę sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt sześć przedział, a moment powinna zrobić, bo one zazwyczaj robią te czterysta newta, trzysta dziewięćdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt pięć newtonometrów ja obstawiam. Także siadamy, ładujemy pomiar i sprawdzamy, kto miał rację. Dobrze, moi drodzy, mamy w O B D wpiętego autotunerka, także tym akurat sprzętem będziemy flashować tutaj i silnik, i skrzynię. Mamy tutaj skrzynię typu S-Tronic, czyli D S G. Zaraz Wam powiem, potwierdzę dokładnie jaką. Obstawiam, że D L pięćset jeden generacji drugiej tu będzie, czyli fajne, wytrzymałe skrzynie, tylko często lubią jeździć na tysiąc obrotów, co jest skrajne dla tych silników. Bardzo to obciąża układ przełożenia napędu, wpływa na to, że pojawiają nam się na przykład wibracje, wpływa to też na to, że zmęczeniowo krócej nam żyje dwumas, czyli elementy właśnie przeniesienia napędu, nie? Sprzęgło i tak dalej. Wszystko jest y, narażone na takie skrajnie niskie obroty, na, na po prostu wibracje, które y, powodują y, tego typu y, skutki i zużycia. Silnik mamy tu sto dziewięćdziesiąt koni, dwa zero T D I, czyli to będzie E D C siedemnaście, ale ja chyba przed lifta wybrałem, chwilkę. Musimy sobie wybrać po lifta.
Tu jest Polift, E D siedemnaście C sześćdziesiąt cztery. Bym obstawił tutaj, że będzie. Zaraz zobaczymy, czy mam rację. Ładuje się nam I D, C N H A dokładnie i mamy info, że oryginał jest dostępny na serwerze. Very nice, także pobierzemy go sobie zaraz z serwerka. Wrzucimy na serwer nasz gorilowy. No i potwierdza się skrzynia, jaka tu występuje, to jest D L pięćset jeden. A niestety nie mamy na serwerze dostępnego oryginału, ale mamy w sofie, wersję softu kompatybilną. Zobaczymy zaraz sobie, jaka tu jest wersja softu wgrana. Akurat w skrzyniach D S G ja lubię robić aktualizację do najnowszych wersji, w przeciwieństwie do silników, bo tam często aktualizacja do najnowszej wersji sprawia, że pracuje to wszystko jeszcze gorzej, często wy-, częściej wypala się D P F, jeśli jest to diesel oczywiście i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o skrzynię, to im nowszy update, tym lepiej te skrzynie chodzą, plus jeszcze oczywiście zrobienie update'u, aktualizację, aktualizacji, później pobranie, e, oryginału i zrobienie modyfikacji skrzyni. E, to już jest creme de la creme i wtedy te skrzynie pracują, e, zajebiście. Tutaj akurat nie mamy dostępnej wersji tej, która jest wgrana, ponieważ tu mamy, jak widzimy, najstarszą wersję zero dwa. Natomiast są dostępne dwa nowsze update'y i zrobimy coś takiego, to jest oczywiście w cenie usługi. E, robimy update do najnowszej wersji, dopiero później pobieramy softa i robimy modyfikacje, bo jak gramy najnowszą wersję, to dalej będą te punkty zmiany biegów tak nisko. Aczkolwiek takie rzeczy jak niektóre szarpnięcia i tak dalej są często niwelowane przez aktualizację. Oczywiście nie wszystkie, jest to trzydzieści procent sukcesu, ale zdarza się często. A sześć C siedem ma taką wersję softu straszną, y, tą pierwszą, że jak tam zrobisz, zrobisz samego update'a, to jest całkowicie inna praca tej skrzyni właśnie D L pięćset jeden. A, także tu robimy update i później dopiero będziemy sobie czytać softa. A teraz, y, mierzymy serię i robimy loga. Audio odpalone. Y, ustawimy sobie bieg pomiarowy, będzie czwarty albo piąty bieg. Zobaczymy, jak ona będzie ochoczo na tej czwórce przyspieszać. Jak będzie za krótki czas przyspieszenia podczas pomiaru, to wtedy musimy wrzucić właśnie wyższy bieg, żeby odpowiednio obciążyć, y, silnik do pomiaru, żeby zlogować wszystko odpowiednio, nie? Tak jak trzeba. Ale tu ta czwóreczka jest ok. Także na czwórce zostaniemy, ustawiamy sobie trzy tysiące obrotów. trzy tysiące obrotów. Tak jest. Odpalimy kolekt. Dogrzejemy jeszcze silnik do tych dziewięćdziesięciu i będziemy mierzyć. Będziemy sobie mierzyć, y, tutaj moc seryjną. Włączymy sobie zapis logów. Zapis logów odpalony.
Dawka paliwa widzę, że seryjna. I po mocy na kole jaka wychodzi, też widzę, że raczej tutaj coś w okolicach serii wyjdzie. No mamy serię zmierzoną i tu mamy tak, mm, seryjnie mamy jakieś jeden sześćdziesiąt pięć, jeden siedemdziesiąt pięć bara, jeśli chodzi o doładowanie bezatmosferycznego. No i tak też tutaj mamy to zlogowane, turbinka delikatnie wolniej wstaje niż powinna. Od dwóch tysięcy mamy mieć tam jeden sześć, a mamy jeden pięć, no to jest taka kosmetyka, jeśli chodzi o, o ubytki w doładowaniu. Raczej nieodczuwalne na drodze. Um, Co nas tutaj interesuje, to na pewno, na pewno temperatura spalin, jaka tu w serii jest, i ogólnie temperatury dolotu. Się zdarza też często, bo tu już mamy intercooler chłodzony wodą, czyli nie ma takiego konwencjonalnego intercoolera powietrze-powietrze, tylko mamy właśnie e, skrócony charge pipe i prosto z turbiny przez taki kolektor, który jest właśnie chłodzony wodą i to się nazywa intercooler chłodzony wodą, który ma oczywiście osobną chłodnicę wody. E, schładza nam to powietrze i jest to o dziwo bardzo wydajny system, gdzie e, na wylocie z turbiny możemy mieć sto stopni, a już na wlocie do silnika możemy mieć, zaraz wam powiem, około czterdziestu stopni powinno być. No, no to mamy trzydzieści siedem, trzydzieści osiem na górze już y, pomiaru, także te intercoolerki są e, bardzo wydajne. Tutaj nawet na modyfikacjach typu Stage dwa, Stage trzy, gdzie mamy duże turbiny, jakieś dwieście pięćdziesiąt trzysta koni, dalej te intercoolery ogarniają, zajebiście schładzają nam powietrze. Dodatkowo y, jest też lepsza reakcja na, na gaz, bo wtedy no jak mamy krótszy charge pipe, to ta turbina nie musi nam napompować całego dużego intercoolera frontowego, tylko prosto powietrze leci nam w silnik, który jest schładzany po prostu w tym kolektorze chłodzonym wodą, czy też cieczą chłodzącą. Z minusów tych kolektorów jest to, że potrafią się rozszczelnić i wtedy nam płyn chłodzący idzie w dolot i silnik go po prostu przepala i nam powoli schodzi płyn. Wtedy jeśli mamy ten silnik, mamy ubytki płynu, to pierwsze co ja bym zaglądał w kolektor dolotowy, jeśli nie ma widocznych wycieków pod autem, bo one się, tak jak mówię, często rozszczelniają. Także auto w logu wygląda w miarę ok, D P F i inne rzeczy też w porządku. Temperatura spalin niziutko tutaj, niziutko, no pod sześćset stopni, także, także bardzo nisko, no. To sobie jeszcze raz zlogujemy, sprawdzimy na wyższym biegu.
Yy, tak, dobrze Marcin, mamy moc zmierzoną, mamy sto osiemdziesiąt jeden koni i czterysta pięć niutonometrów. Co ty na to wszystko powiesz?
E, mega pozytywnie z momentem, bo wygrałem z tobą. <laughs> Ale moc przestrzeliłem mocno, także do obstawiania się nie nadaje. No wierzę, że dasz radę tu coś wykombinować ciekawego.
Yy, yy, tak, dokładnie. No, mamy mocowo, tak jak mówiłem wcześniej, moment jest w porządku, co też może świadczyć o tym, że kondycja tego silnika, jeśli chodzi właśnie o te rzeczy, które już mówiłem w samochodzie, powinny być też jak najbardziej ok. Tu, co się często zdarza, co jest właśnie, bo jak widzimy, moment jest ok, a mocy nam górą brakuje, co jest częste w tych silnikach z systemem Common Rail, tu mamy wtryski już tej nowszej generacji zero cztery L, one często po prostu tracą na wydajności. Chodzi o to, że ten czas wtrysku, na przykład jeśli mamy osiemset, to jest przykład teraz, osiemset mikrosekund gwarantuje nam podanie dawki siedemdziesiąt miligramów. Jeśli ten wtrysk jest nowy i oryginalny, to z czasem, jak już to ma najechane trochę kilometrów, te osiemset mikrosekund moim zdaniem nie gwarantuje już tych siedemdziesięciu miligramów, bardziej sześćdziesiąt pięć, spada nam po prostu wydajność układu wtrysko-, układu wtryskowego, a sterownik no, nie koryguje tego jakby z czasem, z wiekiem, nie? Że nie dodaje nam tego czasu względem tych samych dawek. Także w skrócie tutaj myślę wymiana wtrysków na nowe. Albo jakieś tam akcje, regeneracja, ja bym bardziej był za wymianą na nowe, bo one nie są jakoś drogie te wtryski. Wtedy mielibyśmy idealną serię, ale też jakby nie dyskwalifikuje to tego samochodu z e, zwiększania mocy teraz, ze względu na to, że korekty w tych wtryskiwaczy dalej są idealne, ciśnienie paliwa jest utrzymywane, także po prostu możemy to delikatnie chip tuningiem tam e, z, zreskalować po to, żeby ten pojazd e, zbudował tutaj nam fajną moc. I zobaczymy za chwilę, czy, czy nam się to uda. Tak jak mówiłem ze skrzynią, masz tu najstarszą rewizję z softu skrzyni zero dwa, a dostępne są nowsze rewizje, także ja bym tu sugerował, żeby wgrać najnowszy soft możliwy do skrzyni, bo to działa akurat zawsze na plus ze skrzyniami i dopiero na bazie tej aktualizacji zrobimy moda skrzyni, takiego jak chcesz, bo co Cię najbardziej denerwuje w pracy tej skrzyni, Marcin?
Mhm. To mega fajnie. Okej. Okay. Jak wiecie, jest tu dwumasa, jest tu dieselek i trzyma bardzo niskie obroty. Jadąc pięćdziesiąt na godzinę on potrafi wrzucić szósty bieg i tak się z nim kulam gdzieś w okolicach tysiąca pięćdziesięciu obrotów, co mega mnie boli, bo czuję, że ten silnik no, nie powinien tak pracować, powinien trzymać troszkę wyższe obroty. No i jeżeli chodzi o to, co powiedziałem, to do tego bym dołożył jeszcze mały manewr, ponieważ przy wjeździe na rondo, gdzieś załóżmy przy redukowaniu biegu, a samochód wpada w tryb jakby żeglugowania, tak? Ty coś Tak, żeglowania.
Żeglowania. No możliwe, że tu masz żeglowanie, bo nie wszystkie D L pięćset jeden, mało kiedy się zdarza, żeby miały żeglowanie w ogóle te skrzynie, to jeszcze muszę zweryfikować, ale jeśli faktycznie mówisz o tym, Co ja myślę, czyli o żeglowaniu, no to mamy do czynienia z czymś takim, że skrzynia w tym trybie komfortowym, w trybie drive rozpina nam ciągle sprzęgła po to, żeby teoretycznie zniwelować czy tam zmniejszyć opory toczenia, bo wtedy nam auto, gdy nie chcemy przyspieszać, się nam toczy, nie?
Dokładnie.
A gdy znowu auto potrzebuje utrzymywać zadaną prędkość i delikatnie wciskamy pedał gazu, spina nam te sprzęgła, nie? I to y, według teorii i założenia tutaj tej firmy, która produkowała ten samochód, miało na celu właśnie zredukować głównie opory ruchu, czyli zmniejszyć spalanie. Aczkolwiek już mogę powiedzieć na podstawie zrobionych setek tych skrzyń i relacji z klientami, w których no oczywiście nie wszystkich deaktywujemy żeglowanie, bo niektórzy klienci chcą sobie to zostawić, ale tym, którym to deaktywowałem, tym, którym to wyłączaliśmy, ja zawsze mówię klientowi, weź trochę pojeździ, napisz mi es em es albo na WhatsAppie wiadomość za dwa trzy tygodnie, jaki jest twój feedback, czy bez tego żeglowania na przykład masz teraz wyższe spalanie. I o dziwo klienci zgłaszają, że jeśli chodzi o poziom konsumpcji, nie, nie ma, nie ma żadnej różnicy. Niektórzy nawet zgłaszają, w co tak już nie do końca wierzę, ale że nawet jest niższe spalanie, nie? Bez, bez żeglowania. Na pewno, co możemy tutaj teoretycznie wywnioskować, życie tej skrzyni, a dokładnie sprzęgieł, bo mamy tu dwa kosze sprzęgieł, jak w każdym D S G, które są ciągłe, ciągle przez to żeglowanie rozpinane, jest znacznie, zdecydowanie będzie wydłużone, bo tych cykli spięcia, rozpięcia sprzęgła będziemy mieć yy, kilkasetkrotnie mniej, nie? Na przejechanie na przykład w czasie, w trakcie przejechania dziesięć tysięcy kilometrów, nie? To jest tylko teoria, wiadomo, nikt tego w laboratorium nie sprawdzał, ale myślę, że jest w tym, może być w tym wiele, wiele prawdy, nie? Także robimy teraz aktualizację skrzyni, ja idę klikać softy, zrobimy sobie po kawce tu z Marcinem e, i, i ładujemy, i ładujemy softy, będziemy robić pierwsze testy.
Jak najbardziej.
Później oczywiście fajnie, że Marcin się zgodził do tego, żeby być na tym filmie. Ja oczywiście nie zmuszam. Sam wyszedł z taką propozycją, fajnie. Jeśli oczywiście ktoś chce, żeby nagrać film z jego samochodem, to ja też nie zmuszam, żeby był na tym filmie. Ja rozumiem, że nie każdy chce jakoś się tu medialnie udzielać, tylko chce mieć zrobiony chip tuning. Wtedy po prostu robimy film bez klienta. Jeśli oczywiście ja też takiego samochodu już nie mam na kanale, no bo jak to jest Passat B osiem, to wybaczcie, ale z Passatem B osiem to ja już mam nagrane wszystko, co, co jest możliwe, także no więcej filmów na razie myślę, że nagrywać yy, nie będziemy, chociaż czas pokaże, nie? Akurat z Passatem. E, chcemy nagrywać filmy z takimi samochodami, których jeszcze po prostu nie mam na, na swoim e, kanale.
Moi drodzy, skrzynia i silnik zafleszowane, wszystko pierwsze wersje, zarówno w skrzyni, jak i w silniku mamy zafleszowane. E, teraz będziemy robić pomiar pierwszy kontrolny. Jeśli chodzi o skrzynię, pracuje fajnie, tutaj najważniejsza będzie opinia oczywiście klienta, także przejedziemy się na drodze, pokażemy na drodze, jak pracuje ta skrzynka teraz, e, po aktualizacji naszym sofcie oczywiście. A teraz zmierzymy sobie wersję pierwszą. Nałożymy później pewnie jakieś korekty jeszcze na soft, jeśli będą konieczne. I będziemy robić kolejne pomiary. Dobra, spacja. Jadymy. Mamy teraz okolice właśnie dwóch bar do ładowania, już jeden dziewięć pięć dwa bary. Z rzeczy, które jeszcze tu muszę w skrzyni zmienić teraz na pewno, to po aktualizacji ten nowszy soft ma znowu na, w trybie manualnym widzę krótszy bieg, w sensie przy cztery trzysta już nam zmienia bieg z automatu na wyższy. To ustawimy na jakieś cztery sześćset w trybie manualnym, żeby było wyżej. To jest pierwsza rzecz taka do poprawy, no i zobaczymy, co tu za moc wyszła nam wstępnie na pierwszy strzał. No, mamy dwieście cztery konie tylko i czterysta dwadzieścia sześć niutonometrów. Eee, tu też na wyższym biegu będziemy mierzyć na pewno kolejne pomiary, no i dołożymy teraz paliwka. Zobaczymy, co się zacznie dziać. Mimo to mamy już no dwadzieścia cztery konie więcej niż było tutaj w serii. Ale myślę jakieś dwieście dziesięć, dwieście piętnaście byłoby fajnie, tym bardziej, że mamy bezdymnie, niskie E G T, wysoki A F R, także możemy sobie pozwolić na nieco więcej paliwa jeszcze tutaj na piecu. Korekta trzecia, moi drodzy, myślę, że już tutaj ostatnia. Skrzynię przerobiłem, także mamy na cztery sześćset teraz możliwość zakręcenia silnika na, w trybie manualnym. Oczywiście można całkowicie deaktywować upshift na y, Tiptroniku, aczkolwiek tutaj to jest zwykły stage jeden, nie widzę potrzeby, żeby go deaktywować całkowicie, nie? Także cztery sześćset i sam się ten bieg zmieni. Seryjnie było cztery dwieście na tej wersji softu, czyli niziutko. Mamy paliwka dołożonego teraz, tak grubiej. E, także mierzymy sobie teraz po prostu moc. No i powinno być fajnie. Mamy prawie sto osiemdziesiąt koni na kole. Wcześniej mieliśmy tyle na silniku, także zaraz zobaczymy, co tutaj nam wychodzi.
Marcin, zapraszamy do środka. Zobacz sobie wykres. Tak to wygląda. Mamy dwieście dwadzieścia trzy konie i czterysta siedemdziesiąt dwa niutonometry.
O tak, powiem wam,
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
że jest cudownie. Przyrost czterdzieści dwa konie, nie spodziewałem się ogólnie, ale Marcin podołał zadaniu. Wykres mamy równiutki, nie ma żadnych spadków, jest super.
Czy, czy, czy podołał? Marcin zobaczy, czy Marcin podołał za chwilę, jak pojedziemy sobie na drogę, nie? Także odpinamy wóz e, i zobaczymy, co powiesz, jak pojedziesz sobie tym autem, bo wykresy wykresami, papier papierem, natomiast najważniejsze są odczucia na drodze.
Okej. Tak jest.
E, wiesz co, tak, ja je przestawiałem, bo tu na, na hamownię muszę koło widzieć lewe, także musisz sobie to ustawić.
Dobra, dobra.
Gites. Spoko. Nawiew. Klima to podstawa w te pogody. Chociaż dzisiaj nie jest aż tak, aż tak ciepło, nie?
Jasne.
Ale weekend ma być taki gorący mocno, zajebisty.
Fajny wiaterek jest. Jadę w niedzielę do Żywca się kąpać, to dupcze. Może...
A gdzie, co tam w Żywcu jest? Gdzie tam kąpać się w Żywcu?
Plaża jest zajebista.
Tak?
Yy, to jest Bystra chyba dzielnica, czy coś takiego. Tam jest hotel Kubus.
Okej.
Eee, no i supa zawsze wypożyczamy, jakiś rowerek, człowieku, frytka. Zajebista miejscowa, nie?
Co ty gadasz? To muszę sobie wziąć kontakt.
A woda jest tak czysta, jak przyjedziesz z rana o dziewiątej, jeszcze ludzi nie ma, to normalnie rybki widać na metr do półtorej metra widzisz dno, nie?
Mhm. A to co wy tam łódkę wypożyczacie? Czy...
Yy, supy bardziej, wiesz, albo jakiś rowerek, kajak, no.
Okej, okej. W prawo tutaj.
W prawo, ja?
No to akurat na żywiec przetestujesz Audika, nie?
No jasne. Kurwa, tam są te światła, ale tam aż nie pojedziemy, ja?
Yy, nie, tam nie pojedziemy. Tu na skrzyżowaniu pojedziemy w prawo, bo tam jest fajny odcinek testowy.
Dobra.
Zamkniętej drogi Gorilla Electronics oczywiście. Masz na tysiąc trzysta te punkty redukcji ustawione.
Dobra, zajebiście.
Jak ta nowa wersja softu w stosunku do starej, to nie wiem. To ty pojedziesz pewnie nie teraz, nie ocenisz od razu w pięć minut, tylko z tydzień sobie pojedziesz, zobaczysz. E, ze skrzyniami jest tak, że mm, jakbyś stwierdził, że chcesz jednak wyżej, to jeszcze mieć niżej, nie wiem, dany bieg indywidualnie możemy skorygować jak coś, nie?
Odpuścił, no, no, no. Tu w prawo?
W prawo. E, tylko musisz pojeździć, bo to tak na świeżo w objechaniu z hamowni to od razu nie ciężko ocenić.
Teraz na przykład jest, widzisz, dziewięćset. I teraz dodaję gazu i on dopiero skoczył na obroty.
Ale to nie jest żeglowanie. To jest tak, tak te sprzęgła tutaj się zapinają w tych skrzyniach, wiesz?
Nie? No, bo właśnie on znowu był na dziewięćset, okej, bo... No nie, pierwsza mój...
Podczas jazdy na tych wyższych biegach, jakbyś ci robiło coś takiego, że ci będzie spadać na dziewięćset, nie? To masz D cztery i ci spada na dziewięćset.
Mhm. No nie, teraz odpuściłem i on sobie jedzie na tego...
Bo to mnie mocno zdziwiło, bo D L pięćset jeden ja się nie spotkałem, żeby miało w ogóle żeglowanie. Nawet nie wiem, czy ta skrzynia ma taki, taką opcję takiego trybu. D L trzysta osiemdziesiąt dwa mają te nowsze skrzynie i tam oczywiście można deaktywować. Robiłem ostatnio A cztery trzy zero T D I z tą skrzynią.
Poczekaj, sprawdzimy teraz, czy zmieni bieg, jak spadnie poniżej tysiąc trzysta.
Eee, no, tysiąc trzysta ci zrobi redukcję na trójeczkę, nie?
To czekaj, zobaczymy.
Widzisz, masz trójkę. No to też jest tysiąc trzysta w sofcie wpisane, wiesz, te wskazanie tego obrotów nie jest jeden do jeden, nie?
Okej. No właśnie, tak czekasz, czekasz, kurwa.
Ale no można też wyżej, mogę się na tysiąc czterysta zrobić, aczkolwiek później też te wyższe biegi, żeby zachować dystans między redukcją a zmianą na wyższy bieg, tą oryginalną powiedzmy, a nie skracać ten dystans, ym, powoduje to, że będzie ci przeciągać na po prostu pod dwa dwieście, dwa trzysta, aż zmieni bieg.
Okej. Mhm. I nie jest tak, że lekko dotknę i on od razu dwa biegi, bo on jest...
To jest wkurwiające dla większości ludzi, nie?
No, no, no.
Tak.
Ale myślisz, że teraz jest bezpieczniej dla tej dwumasy, na pewno już.
No, no, myślę, że na pewno jest bezpieczniej dla niej, no na pewno jest obciążeniowo lepiej, nie? Bo to wiesz, no na tysiąc obrotów nie jedziesz tutaj, nie?
Okej. Mhm.
Tylko na tysiąc trzysta. Można wyżej, aczkolwiek, no tak jak mówię, no będzie ci przeciągać te wyższe biegi, plus jeszcze na konsumpcję ci to negatywnie wpłynie, nie?
No nie, w porządku, jasne.
Na, na spalanie na pewno.
Okej.
No nie, no tu nie ma żeglowania. No to jest dwa zero T D I, nie? Ale...
Mhm. Jest przyjemnie. No i dobra, tu sobie trzyma fajnie. Z górki hamujemy silnikiem.
Mhm. No normalnie jakbyś miał żeglowanie, to by ci już rozpiął y, tą skrzynię, nie?
Ja?
Mm.
Okej.
Teraz masz szósteczkę, a zwolni jeszcze tylko z górki, znowu te redukcje będą inaczej, chociaż widzisz, już do czwórki nawet zszedł. On jeszcze bardziej redukuje z, z górki, bo to też działa ym, na podstawie, wiesz, żyroskopu.
No i fajnie, okej. Hamuje silnikiem, bardzo dobrze.
To skrzynia wie, kiedy jedziesz z górki, kiedy pod górkę, kiedy na płaskim, dlatego ona też inaczej się zachowuje z redukcjami, nie?
Mhm.
To, co jest wpisane w sofcie, to tak naprawdę działa na płaskiej drodze, nie? Jeden do jeden. A redukcje będą szybsze i częstsze, jak jedziesz z górki na przykład, nie? Bo to znowu inny algorytm wchodzi do skrzyni, żeby sobie to przeliczać.
I nie jest taka czuła, że na przykład ja jadę te tysiąc czterysta, a lekko dotknę gaz i żeby ona od razu nie ściepowała dwóch biegów, nie? Zaraz to stestujemy. O nie, se przyspiesza spokojnie, no.
No zależy, jak ty ten gaz wciśniesz, no.
Tak, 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 no.
To też mogę to, wiesz, wiesz, skorygować, nie? To kwestia pedału gazu, nie? Tu, tu jest ruszony.
Nie, właśnie nie chcę, żeby był taki czuły, wiesz? Jak chcę przyspieszyć, to ja mu...
Bo niektórzy ludzie tak chcą, że od trzydziestu procent, żeby już była od razu różnica, bo on zrobił chip tuning, nie?
Nie, szkoda maszyny, kurwa.
Ale to też rozumiem, no ktoś tak może chcieć, ale ja jak robię taki standard soft basic, no to ruszam powyżej siedemdziesiąt procent wciśnięcia pedału gazu jest po prostu działa, nie?
O, no i tu teraz typowo.
I teraz już czujesz, że jedziesz, nie?
Ja. Zajebiście.
Dobrze, Marcinie, to ja tobie bardzo dziękuję. Myślę, że moi widzowie tobie też dziękują.
O, byliśmy na wizji cały czas.
Cały czas byliśmy na wizji, no.
Okej.
Sorry, zapomniałem ci powiedzieć, że to nagrywamy, nie?
Bo nie ma sprawy, luźniutko, nie? <laughs>
<laughs> Także myślę, że moi widzowie też będą tobie bardzo wdzięczni za to, że udostępniłeś swój wizerunek i swój pojazd do tego materiału filmowego. E, Jeśli podobał wam się ten odcinek, serdecznie zachęcam do klikania lajka, subika i, i, i co tam jeszcze możecie kliknąć, to kliknijcie. Kliknijcie poza łapką oczywiście w dół. E, trzymajcie się cieplutko.
Wszystkie w górę.
Pozdrawiam was serdecznie. Hej!
Dwóch Marcinów, pozdro.